No, dwa. Przypominam sobie, ale powiem tym jednym, bo był dosyć świeży i bardziej szczegółowo go pamiętam. Leciałem nie tak dawno, parę miesięcy temu do Japonii. I tak się złożyło, że wyprowadzałem się, bo jeszcze w tamtym czasie mieszkałem w Tajlandii i wyprowadzałem się, leciałem do Europy i leciałem najpierw Japonia, Hongkong i później Europa. Bo akurat tak sobie poukładałem sprawy biznesowe, żeby być w tych krajach podczas podróży do Europy. I wyobraź sobie sytuację. Siadam do samolotu wtedy na Phukecie. Lecę samolotem do Japonii. I wychodzę na lotnisku, wszystko ładnie, pięknie, walizeczka i tak dalej, idę. I często jak wychodzisz z lotniska, to są to takie, wiesz, że tam na zielono, na czerwono. Chcesz coś oclić, chcesz coś zgłosić, bądź nie. Więc idę przez te zielone, bo nie chcę. No i czasami wyciągają cię tak z tłumu, że o, chodź tutaj do sprawdzenia. Słuchaj, jaka sytuacja. Wyciągają mnie z tego tłumu. Przychodzi pan z tym paskiem. Wiesz, tu, tu, nerka i tak dalej. Do badania on wychodzi turkusowy. I od razu, poczekaj do końca historii, bo ja wiem, ty już masz swoją historię i tak dalej. Nie przyjmuję, nie zażywam kokainy i tak dalej. Nie miało prawa to w ogóle i poczekaj do końca. No ale kokaina, nie? Kokaina. No i nie wiem, czy kojarzysz takie filmy i w sumie mi to pomogło. National Geographic, jak na przykład łapią tam właśnie gdzieś w Meksyku, w Miami takich tych Meksykańców i idą z nimi na kontrolę i zadają im takie dziwne pytanie, rozpruwają walizki, oni siedzą i później płaczą, bo mieli coś i tak dalej. I właśnie też się wzięli do takiego pokoju bez klamek, jakieś tam, wiecie, gołe krzesła i tak dalej. No i wyciągają te moje walizki na górę i wszystko, wyciągają, każdy ciuch, każdy wszystko, wszystko, wszystko. Okazało się, że jakby już skracając, nic nie miałem, ta kontrola zakończyła się dobrze, ale wyobraź sobie sytuację. Miałem sprzęt do siłowania na rękę, czyli różnego rodzaju takie metalowe rurki, jakieś kable, jakieś dziwne rzeczy. No i to było no, przeznaczone do siłowania na rękę. Oni nie chcieli mnie przepuścić i chcieli mi za to coś wlepić. I tak z nimi poprowadziłem rozmowę, że powiedziałem, że po prostu przyjeżdżam do Japonii na mistrzostwa. No, nadużyłem tam trochę parę słów, natomiast sytuacja skończyła się bardzo dobrze i uwierzyli, że jestem na tych mistrzostwach w Japonii i po prostu raz, że oddali mi ten cały sprzęt, no to dwa mnie puścili, nie znaleźli oczywiście nic i tak dalej, no ale faktycznie byłem tam trochę obsrany, bo sytuacja 2 godziny ponad trwała, więc długi czas, no i taka była niepewność. Kurczę, czy mi ktoś coś podrzucił. I wiecie, te wszystkie pytania takie, a kto panu pakował walizkę? Ja mówię, ja pakowałem. On mówi, jest pan pewien? Ja mówię, no tak. Na pewno pan pakował walizkę? Ja mówię, tak. No i wiecie, takie psychologiczne zagrywki, no <laughs> było to nie lada wyzwanie, no ale skończyło się dobrze.